Witam w domu zautomatyzowanym na urządzeniach Shelly. Teraz przenieśmy się do garażu, czyli tak naprawdę do serca tego domu. Mamy tutaj w szafce zwykły router, taki jak ma każdy w domu. I do niego są podłączone wszystkie urządzenia. Poniżej mamy szafkę z bezpiecznikami, w którym zainstalowane są urządzenia Shelly 4 Pro PM. Sterują one obwodami, tak jak tu widzimy, oświetlenia, klimatyzacji, gniazdek, pralki. Sterują i zapisują zużycie energii. Można sobie później to sprawdzić. Możemy nimi sterować ręcznie stąd lub z aplikacji. Tu mamy zwykły przełącznik ścienny Shelly. W tym wypadku podwójny, czarny i założona do niego biała wymienna ramka, która też może być czarna, a co ważne, wszystkie te ramki są szklane. Jednym guzikiem sterujemy oświetleniem w tym pomieszczeniu, a w tym przypadku jest to garaż, a drugim lampką na wjeździe do garażu. A za to sterowanie odpowiada przełącznik Shelly 2 PM. Dodatkowo w garażu mamy czujnik gazu Shelly, który wyczuwa, raportuje i sygnalizuje, a obok niego mamy także używaną wtyczkę inteligentną Shelly Plug S, którą możemy zdalnie sterować, włączać, wyłączać i która również zapisuje nam zużycie energii, a podłączona jest do niej pompa cyrkulacji wody. Tutaj mamy czarny, poczwórny przełącznik ścienny Shelly połączony z przekaźnikiem Shelly i4. Przyciski te służą do wyzwalania scen, na przykład oświetlenie na strychu, oświetlenia przypodłogowego na piętrze, oświetlenie numeru domu i oświetlenie w ogrodzie. Przenieśmy się teraz do góry, gdzie mamy zainstalowany czujnik ruchu Shelly Motion, który steruje włączaniem światła w listwach przypodłogowych. Za chwilę tutaj jest umieszczony, a światło, gdy tylko wyczuje, powinno się włączyć. Jest. Mamy tu również czujnik temperatury, wilgotności, który rejestruje, zapisuje te wszystkie dane. Może on również sterować głowicą Shelly TRV założoną na grzejniku. Tutaj mamy Shelly Smoke. Wejdźmy na chwilę do łazienki. Otworzę wodę, żeby Wam coś pokazać. Tutaj jest pralka, pod którą umieszczony jest czujnik zalania. Mam tu lekko namoczony ręcznik i patrzcie, położę go na wodzie, on zacznie wyć, a ustawiona scena zakręci za chwilę wodę.